Sprawując Eucharystię, polecaliśmy miłosierdziu Bożemu wszystkich naszych rodaków, którzy na różnych frontach wojen, powstania i w obozach oddali swoje życie w obronie Ojczyzny za wolność naszą i waszą. Walczyli bowiem często w obronie innych narodów. Prosiliśmy, aby Bóg zechciał przyjąć ich ofiarę razem ze zbawczą ofiarą swojego Syna Jezusa Chrystusa. Jesteśmy przekonani, że Ojczyzna nasza, ten wspólny dom wszystkich Polaków, jest bezcenną wartością, dla ocalenia której potrzeba ofiary życia, ale także ofiary codziennej pracy, cierpienia, uczciwego wypełnienia wielkich i małych obowiązków. Tej umiejętności chcemy się uczyć od naszych ojców, braci i sióstr, którzy za tę wartość zapłacili najwyższą cenę własnego życia. Prośmy Boga, aby poległych obdarzył wieczną nagrodą, a nas żyjących hojnym błogosławieństwem, byśmy potrafili żyć już nie dla siebie, ale dla bliźnich i dla Niego samego, który nas stworzył i będzie nas sądził. Teraz nastąpi odsłonięcie tablicy.
Bracia, prezentuj broń.
Módlmy się wspólnie za Ojczyznę naszą. Ojcze nasz,
Święć się imię Twoje.